Mam dla was taki kawał. Idzie blondynka do sklepu, wybiera zakupy, podchodzi do kasy, kasjerka kasuje i mówi kasjerka, tam 35 zł do zapłaty. Blondynka daje kartę na zbliżeniowo, wychodzi, że brak środków na koncie. Kasjerka mówi, jeszcze raz sprawdzimy, może jakiś błąd. A blondynka mówi, dobrze, nie ma sprawy. Drugi raz wychodzi. Bo blondynka się zastanawia, dlaczego to wychodzi tak. Się zastanawia, zastanawia się. Odkłada zakupy na bok, idzie do bankomatu. A tu się okazuje, karta nieważna. Cofa się blondynka do kasjerki, mówi, muszę cofnąć zakupy. Okej, nie ma sprawy. Dzwoni blondynka do swojego męża. Mąż do męża mówi tak: słuchaj, kochanie, dlaczego ja nie wiedziałam o tym, że mam już kartę nieważną? A mąż mówi, to mogłaś kurwa myśleć i się zastanowić. Na karcie jest napisane od kiedy do kiedy jest ważne. <laughs> Jaki to będzie kawał tego typu łobawę. Zaczynamy. Idzie kobieta do lekarza i czeka w kolejce. Tam ileś tam ludzi jest w kolejce, czeka, czeka, czeka i się zastanawia. Co ja mam zrobić przez ten czas w trakcie czekania w kolejce? Myśli, myśli, się zastanawia, a może kupię jakąś gazetkę, krzyżówkę tego. No dobrze, poszła do sklepu i mówi tego, poproszę krzyżówkę. A ta się pyta, jaką krzyżówkę? Jaką pani ma? Dobrze. Kupuję tam, nie wiem ile tam tego, kupuje, wraca do kolejki, tam gdzie ma swoją kolejkę, rozwiązuje krzyżówkę i było takie pytanie.
Kim jest Bonzo? Ona się zastanawia, zastanawia. Się zastanawia i tak z tego. Nie może rozkminić tego tematu. Pyta się kogoś tam w kolejce. Kim jest Bonzo? A ten człowiek w kolejce mówi, to pani nie wie, kto to jest? Ta pani mówi nie. Taki Bonzo! Król internetu tego typu. Łobaben! Tego typu. Taki kawał będę puszczał wam, widzowie. Znany kawał tego typu Łobaben. Są dwie dziewczyny. Przygotowują się na dyskotekę. Jedna się maluje, druga też tam przebiera się. Tego typu. Przygotowane są dwie dziewczyny na dyskotekę. Jadą na tą dyskotekę. Wszystko fajnie. Ładnie ubrane tego. Wychodzą z samochodu. Każdy patrzy na jakie ładne, ładne. Podchodzą do bramki. Tam stoi ochroniarz, który wpuszcza ludzi do dyskoteki tego typu. Ochroniarz się pyta: macie dowodziki? Jedna z drugą patrzy. Jakie dowodziki? Tak się patrzą, patrzą na siebie tego. Ochroniarz mówi, nie wpuszczę was, jak nie macie dowodzików. Tu podchodzi taki bonzo i mówi, ja ich wpuszczę na moim dowodzie. Okej, nie ma sprawy. Dziewczyny wchodzą tego. Te dziewczyny tak mówią, dziękuję panu za to, że pan mógł z nami wejść tego. A mówię, nie ma sprawy. A druga mówi tak, słuchaj, nie znasz takiego bonzo? Druga mówi, nie. To jest ten król internetu. Tamta się zastanawia, za głowę się łapie i się pyta mnie, czy znam Nagrałem na was totalnie. Tak odpowiada, tak, znam, bo to moje, tego typu. <laughs> Taki kawał będę, widzowie, dla was robić, bo naprawdę widzę, że wam się zaczyna to podobać, widzowie, i po prostu mam różne kawały w głowie, też swoje kawały, bo to jest to, co teraz mówię, to są moje kawały, które kiedyś tam gdzieś w zeszycie zapisywałem, ale nie chciałem tego nie mówić, ale mam tego sporo, widzowie.
Kawał pierwszy. Przychodzi Tiger Bonzo do mopsu, bo mu śmietniki zamknęli i mówi: poproszę pomidory. Nie ma. Poproszę chleb. Nie ma. Poproszę wodę. Nie ma. Poproszę makaron. Nie ma. To co wy kurwa macie tego typu bęc? Harnasie. Ale jestem zaszyty, nie mogę, proszę pani. No wypierdalaj stąd tego typu bęc. Kawał numer 2. Przychodzi Tiger Bonzo do urzędu pracy i mówi: dzień dobry, czy jest jakaś praca dla mnie? Nie ma. Dziękuję, do widzenia. Przychodzi za tydzień. Dzień dobry, czy jest jakaś praca dla mnie? Nie ma. Dziękuję, do widzenia. Przychodzi następny tydzień. Dzień dobry, czy jest jakaś praca dla mnie? Tak, zapraszamy, jest. Dziękuję, do widzenia.
Co, Manelu? Jaka krzywka? Jesteś tak dołem tego typu. Chłopie, co ty gadasz? Widzisz, sam tutaj robisz coś. Mam tutaj parę takich pytań w sprawie takiego bonzo właśnie. Czy to jest prawda, że taki bonzo się zaszył? A jak było pomiędzy kontaktami z kolegami ze szkoły? Dam wam informację, jeszcze będę głębiej szukał i głębiej będę analizował te dane, ale już chcę powiedzieć informację na ten temat. Widzicie, ja mam teraz czas, siedzę se i szperam. Mery Mery prawdopodobnie, jeszcze będę siedział i jeszcze będę sobie informację łapał. Prawdopodobnie Mery Mery ma na imię Ewa Bryksz. Mery Mery to jest ksywka. Tak, strach, czyli strach to jest jego ksywka, a on ma na imię Marcin Moszyna, czyli młodszy, to jest młodszy brat, to jest brat Dariusza Moszyna, bo starszy brat ma 32 lata, a Marcin Moszyna ma 29 lat. No to jest trochę duża różnica. Czwarta osoba tego typu. Właśnie, to jest to, co ja mówiłem, widzowie. Ja zawsze tutaj sobie węszyć. Czwarta osoba to jest Robert Obycki. Obycki. Sorry, źle może powiedziałem nazwisko, ale już się poprawiłem. I piąta osoba, kto to jest tego typu? No właśnie.
Wszystko tu mam zanotowane, wszystko mam tutaj zrobione tego typu. Następna osoba, czyli piąta osoba, czyli Kwinto TV, ma na imię naprawdę Daniel Psikuta. Fajne nazwisko tego typu. To jest człowiek ma po 50, czyli stary pryk, jak się mówi, no nie taki stary, wiekowo tego typu, 50 na karku, a zachowuje się jak gówniarz tego typu. I po prostu tak mówiłem, widzowie, ja nie będę się bawił, będę szperał dalej, czyli 5 osób tego typu. Czyli Krzysiek Semper, czyli Krzysiek Kwiatkowski i Ewa Kwiatkowska, czyli Mery Mery. To jest siostra Krzyśka Kwiatkowskiego, czyli Krzyśka Sempra. Tego typu, ja wam tego nie powiedziałem to od razu tak jak tego, bo szybko, szybko zapomniałem to wam powiedzieć głębiej. To jest siostra Krzyśka Kwiatkowskiego, czyli Krzyśka Sempra. Na wykopie pod ksywą PZH, to jest Polski Związek Hejterski. A naprawdę ta osoba się nazywa, żebyście się nie zdziwili, tego typu, Łukasz Naplecki. Z Łodzi tego typu, Łobabem tego typu. Jeździ na taksówce. Bo jeździ na taksówce, bo ja tutaj sobie ponotowałem wszystko. Jeździ taksówką. Pamiętacie, nie wiem czy kojarzycie w ogóle widzowie, taki kanał jak GniotBaza. Na pewno kojarzycie, bo tam nieraz, nie dwa były takie donaty, że zapraszają was na kanał GniotBaza. To od razu wam powiem, jak ma ta osoba na imię. Jest bezrobotny, tego typu. Mieszka z matką w Czękocinie. Ten Robert Polak, 22 lata, to powinien iść do pracy, a nie zajmować się pierdołami, tak z punktu mojego widzenia, widzowie, bo Dla mnie to jest troszkę człowiek niepoważny tego typu.
Przepraszam was.
Tak jak mówię, no widzowie, no nie miejcie do mnie pretensji, tylko miejcie do tych ludzi, którzy, ja rozumiem widzowie, hejty hejtami, ale to nie są już hejty. Ja sobie pozwoliłem, widzowie, na to, żeby to przykrócić, udowodnić wam, widzowie, że jest możliwość wystawienia ludzi.
No witam, witam widzowie, takie krótkie info ode mnie. Jakbyście mieli dla mnie jakąś pracę, to piszcie w komentarzach do tego odcinka. Chętnie się podejmę nowych wyzwań, żeby nie mieszkać z mamusią, żeby Tiger się ze mnie nie śmiał. Pozdrawiam, Benz, Benz, Benz. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że ten kanał to jest komentary, chwalę to co dobre, krytykuję, nie hejtuję za wszystko złe, a przynajmniej niezbyt fajne uczynki, jakich on dokonuje. Ja się nie poddam, będę dalej patrzył mu na ręce, czekajcie na kolejne odcinki. Pozdrawiam wszystkich.
Musisz już iść, to twoja pora, aby iść już.